Tak, dziękuję. Dzień dobry. Nazywam się Szczepan Żurek, jestem z Towarzystwa Krajoznawczego Krajobraz, ale nie tylko jestem krajoznawcą, o czym będę mówił dzisiaj, jestem też nauczycielem. A wiecie, zaczął się rok szkolny wrzesień i każdą lekcję, każdy nauczyciel we wrześniu zaczyna tak samo. Jak było na wakacjach? Kto był na wakacjach? Kto był w tym roku na wakacjach już? No sporo, sporo osób. A kto był na wakacjach za granicą? Też całkiem nieźle. A kto leciał samolotem? No, ponad prawie połowa. Słuchajcie, to jest dużo. Dużo dlatego, że statystycznie, ja, ja przyszedłem z notatkami, bo tych cyferek z głowy nie pamiętam, ale statystycznie e, w tym roku na wakacje wyjedzie pięćdziesiąt pięć procent Polaków. pięćdziesiąt pięć procent Polaków z ilu milionów? Trzecia klasa liceum.
trzydzieści osiem z hakiem mamy, tak?
Czyli w sumie ile wyjedzie?
No weź, co ty mi tu przeczytasz?
Około dwudziestu milionów Polaków wyjedzie na wakacje. W ogóle wyjedzie na wakacje. Z czego trzydzieści sześć procent wyjedzie na wakacje w Polsce, osiemnaście procent wyjedzie na, na wakacje za granicą.
Czyli do Egiptu.
Turcji. Bardziej Turcji obecnie.
Turcja, tak?
Tak, Turcja bardziej. E, no właśnie. I tak wypoczywamy, ale nie to jest istotne. Istotne jest to, e, ile czasu spędzamy na tym wypoczynku wakacyjnym, prawda? E, I okazuje się, proszę Państwa, że według badań, znowu spojrzę na notatki, bo tutaj mam zapisane, od dwa tysiące czternastego roku e, ten czas wypoczynku regularnie spada. W dwa tysiące czternastym roku średnio Polacy wypoczywali przez szesnaście przecinek jeden dnia w ciągu roku. No, urlopu mamy zazwyczaj albo dwadzieścia jeden, albo jak jesteście już w moim wieku, to dwadzieścia sześć. A tylko szesnaście dni w dwa tysiące czternastym było wykorzystywane na wypoczynek. I spada. Po dziesięciu latach obecnie to tylko trzynaście dni. trzynaście dni średnio statystycznie Polacy wykorzystują na wypoczynek. No dobrze, ale po co w ogóle podróżujemy? Za chwilę, ja wrócę jeszcze do tej statystyki, ale chciałem was zapytać, po co podróżujemy? Co nam dają podróże? Kształcą, podróże kształcą, wiedza, ciekawość świata, super. To mam zapisane w notatkach, że ta, ta, ta odpowiedź powinna paść, dzięki. <laughs> Co jeszcze? Wolność. Okej. Jeszcze raz, tutaj ktoś mówił.
Wyjście z rutyny, tak? Czyli zmiana środowiska, okej.
Że jakie wy macie takie górnolotne odpowiedzi wszyscy.
Owszem.
Naj, najczęstszym powodem wyjazdu na wakacje jest chęć odpoczynku, moi drodzy, żeby nikt wam nie truł i żeby ktoś ugotował i pozmywał.
No i mamy, słuchajcie, odpoczynek, przygoda, e, ale tak naprawdę jak zapytacie e, wiele osób, dlaczego jadą na wakacje do Grecji, do Egiptu, do Turcji, a oni powiedzą, o tam jest słońce, gwarancja słońca, tam jest ciepło, ja chcę jechać tam, gdzie jest ciepło, bo mam dosyć, owszem, owszem, tak.
Nie to, nie to co w Polsce przez ostatnie lato, prawda? Tak.
I słuchajcie, teraz jeszcze spojrzę w notatki, dlatego że teraz przeczytam wam cytat, który moim zdaniem jest dosyć ważny i za chwilę powiem dlaczego. Przyznam się, że nie bardzo lubię podróżować. Życie w Polsce jest dziś tak interesujące, że szkoda tracić choć jednego dnia. Same podróże wydają mi się czasem przereklamowane. Zmienianie hoteli, obwożenie własnej samotności po świecie albo rozmawianie z obcymi ludźmi o rzeczach, które niewiele nas obchodzą, bywa męczące. Krajobrazy? Owszem. Klimaty? Jak najbardziej. Oczywiście mogą być piękne, ale za jaką cenę? Miło jest grzać się w słońcu w lutym, ale jechać trzy doby na Sycylię tylko dlatego, że jest tam ciepło, to już wolę napalić w piecu i też będzie ciepło. Słuchajcie, to, to napisał Boy-Żeleński w latach trzydziestych. I my w naszym stowarzyszeniu Krajobraz odkryliśmy ten cytat, ale już po tym, jak sami dla siebie odkryliśmy to, że to nie podróżowanie w egzotyczne kraje daje nam tę przyjemność z podróżowania, tylko tak naprawdę odkrywanie autentyczności, a tą autentyczność najłatwiej odkrywa nam się na własnym podwórku. Dlatego, że mamy dostęp do tego kodu kulturowego. Rozumiemy, jak, jak jest na, na murze napisane H W D P, to wiemy, co to znaczy, prawda? A jak to jakieś tam H W D P jest napisane w Gruzji, to dla nas jest to jakiś bazgroł. My tego nie potrafimy rozczytać. Dlatego ta autentyczność i odkrywanie tego i odczytywanie tych kodów kulturowych je, sprawia nam największą przyjemność. E, dziesięć lat temu e, byliśmy właśnie z Fundacją Rak'n'Roll na naszej pierwszej takiej wielkiej wyprawie, zdoby, zdobywaliśmy Koronę Warszawy. No i tam w zasadzie właśnie ta Korona Warszawy, czyli to nasze miesięczne zdobywanie górek w Warszawie, e, uświadomiło nam to, że myśmy tutaj przeżyli największą przygodę. Nasze podróże wcześniejsze, no, ja jestem geografem, więc muszę się Państwu przyznać, ja się trochę najeździłem.
Jakieś egzotyczne kraje, wysokie góry, wspaniałe morza, daleka północ, pustynie, wodospady. A ja największą przygodę przeżyłem właśnie z moimi kolegami, zdobywając Górkę Szczęśliwicką. Dlaczego? Dlatego, że to było autentyczne. My naprawdę mieliśmy poczucie, że jesteśmy zdobywcami. Nikt przed nami tego nie zrobił. Nikt tego nie zrobił.
Zwłaszcza w stylu oblężniczym, który wtedy stosowaliście.
Owszem. Nikt tego nie zrobił, a proszę Państwa, czy jest miejsce w Egipcie, gdzie nie było turystów? Pewnie jest, ale ono nie jest dla nas dostępne, prawda? My jak jedziemy do Egiptu, to zwiedzamy to, co firmy turystyczne chcą, żebyśmy zwiedzali. My po prostu kupujemy produkt, prawda? Nie odkrywamy, nie mamy w sobie tego, tego takiego pierwiastka odkrywcy. No właśnie, i to, ja sobie tutaj przerzucam, bo ja notatki sobie zrobiłem. E, e, właśnie, i to nas doprowadziło, proszę Państwa, do tego, że mm, zaczęliśmy na nowo odkrywać takie zapomniane słowo krajoznawstwo. E, w większości z nas krajoznawstwo kojarzy się z, Tomek, znowu cię poproszę, krajoznawstwo z dzieciństwa, nie? Należałeś do P T T ku, prawda?
Nie, byłem harcerzem.
A nie byłeś w P T T ku.
Nie.
Kto był w P T T ku z Państwa? Proszę, tutaj Państwo byli w P T T ku. Z czym się kojarzy Państwu krajoznawstwo? Z poznawaniem kraju. I to jest w zasadzie podstawa krajoznawstwa, taki mit założycielski krajoznawstwa. Ten koniec dziewiętnastego, początek dwudziestego wieku, budowanie tożsamości narodowej, poznawanie kraju, który jest podzielony na trzy części, no ale przecież Warszawa jest w innym kraju niż... So, nie, Sosnowiec akurat jest w tym samym, ale Kraków, nie? <laughs> I no właśnie, budowanie takiej jedności, tożsamości narodowej, ale też często nam się kojarzy to, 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 to krajoznawstwo, wiecie, no z, z zakładowymi wycieczkami na grzyby, autokarem starym, z autosanem jedziemy na grzyby, chatki typu Brda, wyjazd z przewodnikiem do zamku Krzyżtopór, generalnie trochę nuda, nie?
Chatka typu brda.
E, Niekoniecznie najbardziej ekscytujące rzeczy. A my żeśmy zaczęli odkurzać to krajoznawstwo i pomyśleliśmy, że no przecież to jest super ciekawe, tylko trzeba to ubrać w inny branding. Musimy zrobić rebranding krajoznawstwa, lifting tego krajoznawstwa. I postanowiliśmy, postawiliśmy na pojęcie mikrowypraw. Czymże są mikrowyprawy? No to niczym innym jak zwykłymi wycieczkami za miasto, ale nazywają się mikrowyprawy, prawda? I to, co próbujemy promować w, w naszym stowarzyszeniu, co jest dla nas w zasadzie sensem istnienia, to jest promowanie tych mikrowypraw w takim znaczeniu, żeby pokazać ludziom, że wcale nie trzeba jechać gdzieś daleko, żeby wypocząć. Wcale nie trzeba mieć kupy hajsu, żeby polecieć na drugi koniec świata, żeby zobaczyć coś ciekawego. Te ciekawe rzeczy są w Pułtusku, w Wyszkowie, no w Wyszkowie, no dobra. <laughs> W Bytomiu. Czy ktoś z Państwa był w Bytomiu w tym roku? O proszę, no wspaniale, wspaniałe miasto, prawda?
Silna reprezentacja bytomska, widzę.
Tak, ja się z nimi umówiłem. E, I no właśnie, i teraz proszę Państwa, do, już mi się tutaj czas kończy, więc będę wracał do tej statystyki. Pamiętacie Państwo, powiedziałem, że trzynaście dni. trzynaście dni to jest średni czas, jaki Polacy spędzają na wypoczynku w ciągu roku. A teraz, proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić mikrowyprawy. Raz w miesiącu mikrowyprawa, jednodniowa. No, mikrowyprawa jest w gruncie rzeczy zazwyczaj jednodniowa. Raz w miesiącu na cały dzień do lasu, raz w miesiącu na cały dzień na, do, nie wiem, powiedzmy pust, pustynia, e, jak ona się nazywa, nasza pustynia?
Błędowska.
Błędowska, przepraszam, dziękuję. Pustynia Błędowska. Czy ktoś był na pustyni Błędowskiej? Ja w Bytomiu na przykład, prawda? Proszę Państwa, tych miejsc jest mnóstwo. Nie musimy mieć tych dwóch rzeczy, których nam zawsze brakuje, pieniędzy i czasu. To naprawdę jest proste. A raz w miesiącu to jest dwanaście dni w roku, czyli podwajamy sobie ten czas, jaki spędzamy na wypoczynku w, w naturze. Dziękuję.